Witam. W tym filmiku omówię zadanie z połączeń gwintowych, a dokładniej mamy obliczyć maksymalne naprężenia, które występują w śrubie M dwanaście o skoku półtora milimetra dociskającej stół obrabiarki, śrubę dokręconą momentem M równa się osiem niutonometrów. Mamy pozostałe dane do zadania: D trzy, czyli średnica rdzenia gwintu, mi, czyli współczynnik tarcia, D S, średnia średnica tarcia, nie musimy jej obliczać, jest już podana w treści zadania, oraz D dwa, czyli średnica podziałowa śruby. Mamy tutaj poniżej schematyczny rysunek śruby dociskającej stół obrabiarki, a także wykres momentów, które działają na tą śrubę. Oczywiście są one tutaj schematycznie narysowane w uproszczeniu. Mamy dwa momenty. M T, czyli moment tarcia, który występuje na całej długości śruby i przyjmuje wartość stałą. A także M S, czyli moment skręcający śrubę. I tutaj już widzimy, że ten moment skręcający będzie występował na odcinku, gdzie występuje wkręcenie tej śruby w element stołu. Czyli zaczyna się od zera do pewnej maksymalnej wartości. No i tutaj już przyjmuję wartość stałą do środka łba, no bo oczywiście za pomocą klucza będziemy tutaj wkręcać tą śrubę, czyli będziemy właśnie generowali ten moment skręcający i przekażemy go na element śruby, na ten łeb i w konsekwencji wkręcimy śrubę w stół obrabiarki. Więc na pewno te momenty będą nam potrzebne przy dalszych obliczeniach. Jeśli mamy obliczyć maksymalne naprężenia, to będziemy rozważać tylko ten górny obszar. Ja go może tutaj zaznaczę. To jest dokładnie ten obszar, gdzie występują maksymalne wartości momentów. Moment tarcia, moment skręcający w tym miejscu będzie miał maksymalną wartość. Więc pierwszą kwestię mamy już z głowy. To teraz przejdźmy do rozwiązania zadania. Jeśli mowa jest o naprężeniach, więc musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, jakie naprężenia w ogóle działają na tą śrubę. Śruba będzie wkręcana, występuje moment skręcający, więc jasne jest, że będą występowały naprężenia skręcające. Naprężenia skręcające są to naprężenia styczne, więc oczywiście oznaczamy je za pomocą litery tau. I zapiszę ogólny wzór na naprężenia skręcające. Jest to moment, który no, wywołuje skręcanie, więc u nas jest on oznaczony M S, więc też tutaj dodam. A żeby tego nie pomylić z momentem, który jest w treści zadania. Do tego jeszcze dojdziemy. Omówię różnicę między momentem skręcającym a tym momentem, który jest w zadaniu, bo nie jest to ta sama wartość. I tą wartość momentu musimy podzielić przez wskaźnik wytrzymałości przekroju na skręcanie W O. Oczywiście mówimy tutaj o przekroju kołowym, dla którego wzór na wskaźnik jest znany. Też może go tutaj zapiszę, że W O to będzie pi d do potęgi trzeciej przez szesnaście. I aby być tutaj już precyzyjnym w tym zadaniu, no to przy oznaczeniu średnicy D zapiszę, że chodzi nam o D trzy, czyli indeks trzy dolny zapiszę, czyli o średnicę rdzenia. Średnica rdzenia to jest ta najmniejsza ze średnic, gdybyśmy przecięli śrubę z gwintem. I właśnie tą średnicę będziemy tutaj używali do obliczenia naprężeń, bo my chcemy oczywiście maksymalne naprężenia, więc musimy wziąć minimalną średnicę. Ale oprócz naprężeń skręcających będzie, będą występowały naprężenia normalne pochodzące od rozciągania. No jeśli my będziemy dokręcać tą śrubę, no i ta śruba oczywiście tutaj będzie dociskała stół obrabiarki, to w samej śrubie pojawią się naprężenia, no tutaj akurat dokładniej mówiąc, będą one ściskające, będą ściskały śrubę, ale oczywiście wzór na ściskanie i na rozciąganie jest dokładnie taki sam, więc ja tutaj będę mówił o naprężeniach normalnych. Naprężenia normalne, czyli sigma i wzór, no to oczywiście siła, która rozciąga bądź ściska śrubę, najczęściej oznaczana jako litera Q, przez powierzchnię dociskaną. I oczywiście powierzchnia to będzie pole koła, czyli zapiszę wzór pi d kwadrat przez cztery i znowu przy literze D dodam indeks trzy. Chodzi nam o tą najmniejszą średnicę. I to będą jedyne naprężenia, które tutaj będą działały, czyli skręcanie i rozciąganie. Jest to standardowy przykład. Zazwyczaj śruba w połączeniach jest rozciągana i skręcana. No oczywiście istnieją też śruby, które są ścinane i zapewne takie zadanie jeszcze na kanale się pojawi.
No to zobaczmy, ile mamy niewiadomych. Charakterystyki geometryczne, czyli pole przekroju i wskaźnik wytrzymałości na skręcanie, moglibyśmy już policzyć, bo tutaj wystarczy znać tylko średnicę D trzy, średnicę rdzenia, która jest podana w treści zadania, więc z tym nie byłoby problemu. Ale zobaczmy, że nie mamy zarówno M S, czyli momentu skręcającego, jak i też siły Q. Te wielkości będziemy musieli wyznaczyć, zapisując równanie na moment dokręcenia, czy też moment całkowity, który występuje w śrubie. To jest ten moment, który podany jest w treści zadania M równa się osiem niutonometrów. Czyli też w ten sposób oznaczę, czy nie będę tutaj żadnych indeksów zapisywał, zapiszę po prostu M równa się. Jest to moment dokręcenia w naszym przypadku, inaczej mówiąc moment całkowity występujący w śrubie. Patrząc na schemat tych wykresów, to możemy zapisać, że będzie to suma M S plus M T. Suma tych dwóch momentów, które teraz będziemy musieli rozpisać. Dla połączeń śrubowych poprawny jest następujący wzór. Moment skręcający możemy rozpisać jako jedna druga, czyli pięć dziesiątych, razy siła, która rozciąga bądź ściska śrubę, razy średnica podziałowa D dwa, tutaj ważne, aby średnic nie pomylić, tu musi być średnica podziałowa w tym wzorze, razy tangens sumy kątów, gamma plus rho prim. I ten cały człon to będzie moment skręcający, to jeszcze za chwilę zapiszę, plus, a moment tarcia w tym wypadku wynosi pół razy siła razy duże D S, czyli średnia średnica tarcia i razy współczynnik tarcia na powierzchni oporowej. No w naszym przypadku nie ma tutaj rozróżnienia na tarcie na powierzchni oporowej i na gwincie, więc przyjmijmy, że ten współczynnik zero przecinek dwanaście odnosi się do tych dwóch powierzchni. I teraz może kolorem zaznaczę, to jest bardzo istotne, że ten człon to jest właśnie M S, czyli moment skręcający, a ten człon to jest moment tarcia. Czasem w zadaniach jest polecenie, aby obliczyć, czy to moment tarcia, czy moment skręcający, więc najczęściej należy zapisać ten wzór i zobaczyć, co możemy z niego wyznaczyć. Po zapisaniu wzoru sprawdzamy, jakie mamy niewiadome. M znamy, jest podane w treści. Q nie znamy, D dwa znamy.
Gamma i rho prim nie znamy, ale trzeba pamiętać, że są to wielkości, które możemy obliczyć, znając wielkości geometryczne danej śruby, a my te wielkości znamy, więc to zaraz obliczymy. No i w drugim członie też Q jedynie jest nieznane. Więc z tego wzoru finalnie wyznaczymy Q. Więc może teraz przekształcę ten wzór, aby otrzymać Q równa się. Oczywiście tu można byłoby zrobić krok po kroku. Na początku wyciągnąć Q przed nawias, a nawet zero przecinek pięć Q. Ja wyciągnę tylko Q przed nawias, a później oczywiście odpowiednio podzielić. Ja to w jednym kroku wykonam, czyli mamy kreskę ułamkową, gdzie w liczniku będzie nasz moment M, a w mianowniku pięć dziesiątych razy D dwa razy tangens sumy kątów plus zero przecinek pięć razy D S i razy mi. To jest nasz wzór, z którego skorzystamy, ale na początku musimy wyznaczyć gammę, czyli kąt pochylenia linii śrubowej. Oczywiście mamy wzór na ten kąt, jest to arcus tangens z podziałki przez pi razy D dwa. Wszystkie wartości znamy, więc od razu tutaj może podstawię. Będzie to arcus tangens, podziałka. W oznaczeniu śruby mamy, że jest to M dwanaście X jeden i pół. jeden i pół to jest właśnie podziałka podana w milimetrach, czyli półtora milimetra. Pi oczywiście wartość stała. D dwa mamy podane, wynosi jedenaście i zero dwadzieścia sześć milimetra. Obliczając tą wartość otrzymamy, tutaj ważne, aby na kalkulatorze mieć ustawione stopnie. My wynik chcemy mieć w stopniach, a nie w radianach. Trzeba na to uważać. Wynik w stopniach wynosi dwa przecinek cztery siedem dziewięć sześć stopnia. Mniej więcej ten kąt pochylenia linii śrubowych jest w granicach właśnie od dwóch do powiedzmy tych ośmiu stopni, więc ten rząd wielkości nam wychodzi. No jeśli wyjdzie inny rząd wielkości, to właśnie trzeba uważać na jednostkę ustawioną na kalkulatorze. To jeszcze drugi kąt nam jest potrzebny, czyli pozorny kąt tarcia. Oczywiście tarcia na gwincie i wzór jest następujący. Arcus tangens, współczynnik tarcia na gwincie przez cosinus kąta beta, go tak nazwę, ten kąt jest zależny od rodzaju gwintu.
To podstawmy nasze dane. Mi mamy podane, jest to zero przecinek dwanaście, oczywiście bez jednostki. Kosinus i w przypadku gwintu metrycznego należy pamiętać, że kąt rozwarcia takiego gwintu to jest sześćdziesiąt stopni, czyli zawsze jak mamy gwint metryczny oznaczeniem M, to kąt rozwarcia wynosi sześćdziesiąt, a my chcemy połowę tego kąta, czyli kosinus trzydziestu stopni. Tutaj ważne, aby się nie pomylić, bo chodzi nam tylko o pochylenie jednej ścianki gwintu. Bo jak mamy gwint, mogę go tak narysować, tak mniej więcej wygląda gwint trójkątny. To nie jest e, oczywiście taki klasyczny trójkąt, zawsze tutaj ten wierzchołek jest e, no nieco e, wypłaszczony. I wówczas ten kąt, czyli kąt gwintu, to jest kąt, nazwijmy go dwa beta. A my potrzebujemy tylko beta, czyli połowę tego kąta, dlatego zapisałem trzydzieści stopni i tak będzie w przypadku gwintów metrycznych. I ten kąt wyniesie siedem przecinek osiem osiem dziewięć zero stopni. Jest oczywiście większy od kąta gamma, czyli śruba jest samohamowna. No to jeśli te e, obliczenia, powiedzmy, pomocnicze mam przeprowadzone, no to mogę tutaj podstawiać wartości do mojego finalnego wzoru na siłę Q. M osiem newtonometrów, ja jednostki sobie zamienię, czyli zapiszę zamiast ośmiu osiem tysięcy, czyli zapisałem w newtonomilimetrach. Tego, żeby w mianowniku już nie myśleć o zamianie, tylko wszystkie wielkości geometryczne długości zapisywać w milimetrach. Czyli mamy zero przecinek pięć razy D dwa jedenaście zero dwadzieścia sześć milimetra razy tangens sumy tych kątów, czyli dwa, cztery, siedem, dziewięć, sześć stopnia plus siedem, osiem, osiem, dziewięć stopnia plus, no tutaj niestety nie zmieszczę, więc będę musiał trochę poniżej zapisać, plus pół razy piętnaście i razy zero dwanaście. A to się równa. Finalnie otrzymujemy, że siła Q wyniesie cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt jeden newtonów. Więc siłę mamy policzoną. To brakuje nam jeszcze momentu skręcającego. No to moment skręcający, mamy tutaj wzór zapisany, więc wystarczy, że podstawimy, czyli M S to się równa zero przecinek pięć razy nasze wyliczone Q cztery jeden dziewięć jeden razy D dwa, czyli jedenaście zero dwadzieścia sześć i razy tangens sumy kątów dwa, cztery, siedem, dziewięć, sześć plus siedem, osiem, osiem, dziewięć. A to się równa.
cztery tysiące dwieście dwadzieścia siedem newtonomilimetrów. Tutaj mamy, ważna jest jednostka. Podstawiałem wartości w milimetrach średnicy D dwa, więc wynik musi wyjść w newtonomilimetrach. No to jak mamy te wielkości, to w zasadzie teraz musimy podstawić je wszystkie do tych pierwszych wzorów, które zapisywałem, czyli na naprężenia tau i naprężenia sigma. No to zacznijmy od naprężeń tau, czyli to jest moment skręcający przez wskaźnik wytrzymałości na skręcanie. Podstawiając wzór na wskaźnik wytrzymałości, otrzymuję, że jest to szesnaście razy M S przez pi D trzecie do trzeciej. To się równa szesnaście razy moment skręcający cztery tysiące dwieście dwadzieścia siedem newtonomilemetry, więc mogę średnicę wstawić też w milimetrach. A D trzy wynosiło z tego, co pamiętam, dziesięć szesnaście milimetra do potęgi trzeciej, ale wolę się upewnić. Tak, dziesięć szesnaście. I to się równa, jeśli mamy newtonomilimetry, a w mianowniku milimetry do trzeciej, więc ostatecznie otrzymamy jednostkę newton przez milimetr kwadrat, a jest to megapascal. I wychodzi dwadzieścia i pięć dziesiątych megapaskala. To następnie naprężenia sigma, czyli to była siła Q przez powierzchnię, też sobie pod powierzchnię podstawię wzór i otrzymamy cztery Q przez pi D trzy do kwadratu. To się równa cztery razy nasza siła wyszła cztery jeden dziewięć jeden newtona przez pi razy dziesięć szesnaście kwadrat. Jednostka to newton przez milimetr kwadrat, czyli też megapascal. I tu otrzymamy e, wartość pięćdziesiąt jeden i siedem dziesiątych megapaskala, czyli znacznie większe naprężenia niż te skręcające. No i w ostatnim kroku my chcemy poznać naprężenia maksymalne, czyli te naprężenia musimy ze sobą, powiedzmy tak w cudzysłowie, sumować, ale nie jest to suma algebraiczna, tylko musimy skorzystać z hipotezy. My skorzystamy z tej najpopularniejszej hipotezy Hubera, czyli sigma z jako naprężenia zastępcze, te maksymalne, równa się pierwiastek kwadratowy z sigma kwadrat plus trzy razy tau kwadrat. Jest to znana hipoteza. Teraz tylko i wyłącznie musimy podstawić do wzoru, bo sigmę mamy już wyznaczoną, jest to pięćdziesiąt jeden i siedem dziesiątych megapaskala, a naprężenia tau to dwadzieścia i pięć dziesiątych megapaskala i w efekcie otrzymujemy sześćdziesiąt dwa i siedem dziesiątych megapaskala.
I są to naprężenia maksymalne, które wystąpią w tej śrubie, czyli inaczej mówiąc naprężenia zastępcze. Obliczyliśmy, nie wyniosły one jakiejś znacznej wartości, więc ta śruba nie musi być wykonana z bardzo wytrzymałego materiału. No oczywiście w tym zadaniu należało tylko obliczyć te naprężenia, więc nie będziemy tu materiału na śrubę dobierać, ale gdyby taka konieczność była, no to musimy spojrzeć na tabelę wytrzymałości danych materiałów, no i wybrać materiał, który, którego naprężenia na rozciąganie wynoszą więcej niż podana wartość. Zwracam uwagę na jednostki. Zawsze przy wyniku końcowym ta jednostka musi być zapisana. W trakcie obliczania wartości pośrednich, tak jak na przykład tutaj naprężeń tau czy sigma, no też starajmy się te jednostki zapisywać. Są one bardzo istotne, no bo sama wartość liczbowa niewiele mówi nam o wyniku. Musi zawsze być jednostka dopisana. Jeśli filmik się podobał, zostaw łapkę w górze i zachęcam do oglądnięcia innych filmików z tej tematyki.